Siema, z tej strony Łysy. To pierwszy filmik na tym kanale, taki zapoznawczy. Możecie mnie kojarzyć, ponieważ prowadzę bloga Facetem Jestem i o siebie dbam. Możecie mnie w ogóle nie kojarzyć, może gdzieś wam się pojawiła po prostu łysa pała. W każdym razie w tym filmiku chciałem powiedzieć kilka słów o sobie. No to od czego by tu zacząć? No, jestem jaki jestem, nic o mnie beze mnie. Poznasz to się przekonasz, a tak w ogóle to nie wiem, co mam o sobie powiedzieć. To było takie małe clue, niektórzy może zrozumieją, o co mi chodziło, kiedy robiłem tę parodię lekką pewnego portalu. W każdym razie ja mam na imię Tomek, mówcie do mnie per Łysy, pochodzę z Nowego Sącza, prowadzę blog Facetem Jestem i o siebie dbam i chciałbym powoli zacząć robić coś na YouTubie. Na co dzień zajmuję się i utrzymuję się z prowadzenia właśnie tego bloga. Chodzę regularnie na treningi, z góry wyglądam jak szczypior, ale tak naprawdę jestem trochę większy niż się wydaje. Poza tym mam śmieszną kotełkę, którą często widać na snapach moich. Z wykształcenia jestem właściwie matematykiem. Przez jakiś czas studiowałem też kulturę Bliskiego Wschodu Starożytnego na UW. A studia zaczynałem w Krakowie. Teraz od jakichś 8 lat mieszkam w Warszawie. Mam prawie 30 lat. I to tyle, jeśli chodzi o taką metryczkę. O czym będzie ten kanał? Właściwie to jeszcze nie wiem tak naprawdę. Ośmieliłem się w końcu do nagrywania filmów, nagrywam je, czuję się trochę w tym bardziej swobodnie niż na samym początku, kiedy próbowałem. Kocie, nie drzyj się tak. Doszedłem do wniosku, że lepiej zacząć w końcu robić to, co się będzie tutaj działo, się w końcu wyklaruje. Także póki co zapraszam na mojego Snapchata. Tam się możecie trochę więcej rzeczy ode mnie dowiedzieć. Są cycki. A poza tym, no, następny odcinek nagram jak będzie 100 tysięcy łapek w górę. Pozdro.